Hej, jestem CeCe, miło cię poznać.
Jestem James i tak, wiem coś za jedna. W pierwszej klasie pomagałem ci z nożyczkami, w drugiej klasie też pomagałem ci z nożyczkami. W trzeciej klasie miałaś karę za używanie nożyczek. Chyba pomyliłaś salę. To zaawansowana historia.
O, cóż, na szczęście nie było pytań o nożyczkach na teście umiejętności, który zdałam lepiej od kogo? O, zgadza się, od ciebie i całej reszty uczniów.
Oj, ale to będą wspaniałe zajęcia. Dzisiaj zostawiamy zarazę, która nawiedziła średniowiecze i przechodzimy do tematu, jakim jest rewolucja francuska. I nie mogę tego nie powiedzieć. To niech jedzą ciastka. Spokój, panno Jones, nie będziemy jedli żadnych ciastek.
To jak właściwie zaliczyłaś ten test? Połączyłaś odpowiedzi w uśmiechniętą buźkę?
Dlaczego wszyscy tak myślą? Jeszcze ci udowodnię, Mondralo. Ja dam radę na tej lekcji. Co to jest?
To dzisiejsza praca domowa.
Ale to więcej zadań niż miałam z innych lekcji przez cały rok. Tak zgaduję.
Rocky? To podstawowa matma z trenerem Leserem. Po co ci oksy? Przeprowadzasz jakieś tajne dochodzenie? <laughs> I nie wiesz 2 czy 4?
Wow, nawet żarty macie podstawowe. Nie, po prostu na razie będę z wami chodzić.
No to genialnie! Myślałem, że tylko ja jestem słaby z matmy. Ale teraz już sama widzisz. Każdemu może się to zdarzyć.
Każdemu poza Rocky Blue.